Siemanko, witam jak zwykle tych wszystkich, których warto powitać. <clears throat> Dużo osób mi pisze w temacie żuroma i też dużo ludzi mi składa takie propozycje. Ja proszę, nie piszcie mi takich propozycji i nie składajcie mi takich propozycji, że no Rafał, masz tam te 67 kg, on jest duży, zapierdol sobie teścia, testosteron, sterydy po prostu i tam w ten miesiąc jeszcze dowalisz tej wagi kilka kilogramów, siła ci pójdzie, wszystko ci pójdzie. I no takie propozycje też no padły od kilku osób, ale no ja już mówiłem, że ja trenuję całe życie od dziecka naturalnie. Od dziecka zacząłem trenować, ale bo ja robiłem siłownię, tak? Ja robiłem siłownię, gdzieś tam sobie sam robiłem różne przyrządy do ćwiczeń, gdzieś tam w szopkach, w garażach, w piwnicach i robiłem to dla siebie, więc że mi to wisi tak naprawdę, żeby coś brać po to, żeby oszukać siebie, swój organizm, tylko po to, żeby z kimś wygrać. Ja mam oszukać sam siebie, no nie jest to zgodne z moimi jakimiś tam zasadami. Ja nie trenuję po to, żeby wygrywać z innymi. Też miałem w życiu różne takie zawirowania. Były alkohol, narkotyki i wam powiem, że tylko przeważnie, jeżeli już sam dla siebie miałem czegoś nie robić, to nie robiłem to tylko ze względu na trening. Bo no wiadomo, jak się potem człowiek czuje, tak? Po czymś takim, a ja treningi nawet czasami jak byłem tam w jakimś, że tak powiem, meetingu kiedyś, to i tak starałem się zawsze jakiś trening zrobić. I ten trening był ze mną zawsze i mi zawsze pomagał. A pisząc mi takie coś, że mam się skoksować, pizgać sterydy po to, żeby wygrać z żuromem, no to jest trochę słabe, bo tego nie zrobię. Wolę wyjść z mniejszą wagą, ale wyjść z czystym sercem i czystym sumieniem sam wobec siebie, bo jest zasadnicza różnica. Ja nie trenuję, by wygrywać. Ja po prostu trenuję, żeby nie przegrywać swojego życia. Mało kto może to pojmie, no ale tak jest. Powiem wam taką sytuację też sprzed iluś tam lat, kumpla osiemnastka, jak była, to też żeśmy się no, nawalili konkretnie. Odczuwałem to przez kilka miesięcy później. Też byłem w szpitalu, tam musiałem dostać trochę kroplówek, coś tam. No i takie sytuacje też dają do myślenia, albo tam wcześniej też była taka sytuacja, gdzie była jakaś impreza u mnie, popiliśmy tak konkretnie, coś tam, może nawet przyćpaliśmy, nie wiem, nie pamiętam. Mogło tak być, bo to były takie wakacje, w których straciłem pracę, Straciłem auto, zostałem z długami, no to było ponad 10 tysięcy długów za różne rzeczy, także i dopiero skończyłem wtedy, jak skończył się melanż u mnie w te wakacje, dopiero jak wziąłem dwóch kolegów, ja to tak pamiętam, bo pamiętam. Pojechaliśmy takimi polnymi drogami na stację benzynową po alkohol, bo nam alkoholu zabrakło. No i co? I no wiadomo, człowiek napierdolony, no to nie myśli jak jedzie, nie? I dużo nie brakło, pozabijałbym swoich kolegów, którzy ze mną jechali. Nie jest mi kurwa z tego powodu, nie jestem dumny z tego powodu, jest mi wstyd za to, bo moi przyjaciele ze mną pojechali, bo wiedzieli, że po prostu no jestem świr, a zwłaszcza jak się napiję czy tam coś, no i pojechali ze mną, tylko też byli pijani, no i co, no mieliśmy wypadek, spadliśmy z wiaduktu, tak. Ja nie pamiętam tylko, jak jechaliśmy drogą, tunel, drzewa po boku, tu był wiadukt, tu takie wzniesienie, górka pod ten wiadukt i tu był spad w dół jakieś 6-7 metrów. Jak podjeżdżaliśmy tutaj od boku pod ten wiadukt, wyskoczyliśmy, odbiliśmy się od wiaduktu i spadliśmy na dół do takiego głębokiego rowu. No, ja na chwilę straciłem, no ja wtedy straciłem przytomność, w sumie ja tylko nie miałem pasów, oni zapięli. Też byli pijani, więc ale chociaż się tyle myśleli, że zapięli te pasy. <laughs> Jeszcze kurwa debile, jakąś rurę żeśmy w środku wieźli, bo to wiadomo, jak człowiek pijany coś zobaczył, a to bierzemy, wzięliśmy jakąś rurę, tam, <laughs> która leżała gdzieś. Dobrze, że się nikomu tej rury nic nie stało. No, na chwilę straciłem przytomność, wyszedłem z samochodu, patrzę, jeden mój przyjaciel leży na ulicy, ciężko oddycha, drugi lepiej to zniósł, no ale auto do kasacji, no i mówię, wtedy to były wakacje, gdzie straciłem pracę, skasowałem auto, zostałem z długami, także też tutaj mi żurą coś zarzuca, że do Tomka Cika go darzę jakąś tam sympatią. No tak, darzę go, bo ja wiem, co to jest, jak się leci, jak się pije, jak się zażywa jakieś tam substancje. I wiem, jak to jest z własnego doświadczenia i wiem, że sport mi pomógł zawsze z tym walczyć i z tego wychodzić. No widzicie, ja to mówię teraz otwarcie, no bo tak było i nie będę tego też zatajał i ukrywał, że tak nie robiłem, bo no tutaj też ludzie w okolicy, którzy mnie znają, no to w niektórych, kurde, rejonach czasami gdzieś byłem pijany, czasami coś i się zrobiło też jakiś dym, bo człowiek był pijany po prostu, tak? Ale ci ludzie też mnie zapamiętali głównie z tego, że pod wpływem alkoholu na przykład gdzieś tam się biliśmy, czy tam robiliśmy jakiś rozpiździaj.
I no i opinia taka też poszła, jaka czasami poszła, no i tyle. Ale no u mnie to tak zawsze wyglądało, że jak już piłem, czy co, czy tam waliłem, to nie było to, że przez rok, czy tam ileś codziennie, tylko no były takie zawirowania, że się pociągło jakiś tam okres czasu, jakiś meeting wyniszczający trochę. No ale też po tym wypadku, co wam mówiłem, co miałem z moimi przyjaciółmi, zrozumiałem, że mogłem w sumie zabić ich, no siebie to jak wsiadłem pijany i bym się rozjebał i zginął sam, to chuj ze mną. Ale uświadomiłem sobie, że mogłem zrobić coś moim przyjacielom, tak? I od tamtego czasu przestałem. Od tamtego czasu wszystko już naprawdę to wszystko wyglądało inaczej. Jak już coś tam jest, takich rzeczy, to raz na jakiś czas, z takich tam wypicie czy coś twardszego, to bardzo, bardzo, bardzo rzadko, praktycznie w ogóle. Ale tak jak właśnie chciałem powiedzieć, ja nie walczę po to, żeby wygrywać, tylko walczę po to, żeby nie przegrać sam ze sobą, żeby po prostu nie polecieć w jakiś znowu melanż, w jakieś tam, <laughs> żeby nie odlecieć w krainę zapomnienia, że tak powiem. No i tylko sport mi w tym pomaga. No nic innego, no fakt, kiedyś też byłem z dziewczyną 6 lat, to też była inna motywacja do tego wszystkiego, ale no i też będziecie tu niektórzy oceniać, że tak, srak i owak. Też wychowałem się, no tak jak już mówiłem, w takich rejonach, w takim towarzystwie, gdzie te rzeczy były na porządku dziennym, tak? U niektórych. Nie mówię, że u wszystkich moich znajomych, nie mówię, że wszyscy moi koledzy i znajomi to tam ćpali, chlali i tak dalej, bo niektórym się udało, że tego nie robili, albo robili to sporadycznie po prostu. Ale tak, żeby ktoś był zupełnie czysty, to tu w naszych kręgach to chyba takiego kogoś praktycznie nie ma. Nie wiem, wydaje mi się, że nie. Teraz tak na szybko sobie nie mogę pomyśleć, nie mogę sobie nikogo takiego <laughs> skojarzyć, kurwa, kto nic nie walił nigdy, ani nie odpierdolił żadnej maniany. <laughs> Bo kurwa takie rzeczy były. No i to się każdemu zdarzało, tak? No ale dlatego ja, tak jak już mówię, no ja trenuję sam dla siebie, nie po to, żeby wygrywać z kimś, tylko żeby nie przegrać ze samym sobą. A ty żurą, kurwa, sobie tam możesz gadać, pierdolić, że będziesz bił, kopał, dusił. No przecież to jest MMA, tam będziemy robić, no tam się będziemy bili po prostu. Nie musisz tu kurwa straszyć, bo tak jak widzisz, ja się nie boję, bo mówię, ja nie walczę dla ciebie, ja nie trenuję dla ciebie, żeby się... Teraz troszkę porobiłem, nie robię w ogóle siłowni, o, jedyne co zrobiłem dla Żuroma to to, że nie trenuję siłowni i więcej robię takich rzeczy bokserskich i tak dalej. No z tego względu, że potem mięśnie są większe, jak się to siłownię robi, są bardziej takie, no człowiek jest sztywniejszy po prostu i mięśnie są trochę większe, no i więcej tlenu potrzebują. I tyle. Ale Na pewno nie jest to to, że ja trenuję po to, żeby z kimś wygrywać. Jakbym po to trenował, to bym cały czas gdzieś jeździł na treningi i spróbował się tam w zawodach różnych raz, tylko się spróbowałem na Almie. Po prostu poszedłem sobie na Almę, żeby sam siebie sprawdzić. Nie przegrałem żadnej walki, wystarczyło mi to i już dalej po prostu nie brnąłem w to, bo nie potrzebowałem tego, nie jest mi to potrzebne. Ja i tak już wygrałem sportem. U mnie sport w życiu zwyciężył i tyle. Naprawdę nadał mi sensu w życiu i pozwolił o wielu rzeczach zapomnieć, wiele rzeczy naprawdę rozwiązać inaczej, niż bym to zrobił. I ja podejrzewam, że gdybym nie trenował, to dzisiaj bym był albo alkoholikiem, albo ćpunem i tyle. Bo Żurom, bo ty tam żeś powiedział, co ja osiągłem w życiu, że coś tam, a co ty osiągnąłeś? To, że pozakładałeś gdzieś na siłę jakieś konta, już peje, kurwa, przekręcić chciałeś, czy nawet przekręciłeś kiedyś w kilkanaście lat temu, żeby zarobić na tym, że on zagra koncert. Ty tam i coś gdzieś nawet czytałem, że na tym koncercie to Peja jeszcze chyba 30 tysięcy był stratny, zamiast zarobić. Także ty sam sobie odpowiedz, kim ty jesteś. I żeby się wypowiadać, że co ja w życiu osiągnąłem. Osiągnąłem tyle, że się nie stoczyłem, że nie stoczyłem się na dno i nie wypierdalałem nigdy swoich kolegów. Mam kolegów takich, którzy no nie powiedzą, że ich oszukałem na pieniądze, że chciałem na nich zarobić, że ich z czymś tam oszukałem. Nie mówię też, że zawsze się zachowałem jak należy, bo czasami po prostu były jakieś sytuacje takie, w których mnie poniosło i przesadziłem też, ale umiem się do tego przyznać. A ty, Żurom, wiecznie płaczesz, kurwa, jaki ty jesteś pokrzywdzony, wszyscy tak źle dla ciebie chcą i tak dalej. Dlatego ja mówię, że żebyś Żurom miał świadomość, ja nie trenuję dla ciebie, ja to robię dla siebie. Tylko i wyłącznie trenuję całe życie dla siebie, gdzie robiłem siłownię, chodzenie na rękach, salta, tego typu rzeczy. Ty jeszcze teraz trafiłeś w taką akurat sytuację, gdzie od 2 lat praktycznie te moje treningi były takie, powiem Ci, że najsłabsze z mojego całego życia. Przez ostatnie 2 lata. Ostatnio ważyłem 60 kg, jak wyszedłem ze szpitala i trafiłeś akurat wtedy, kiedy nie mam tej formy, kiedy jestem też troszkę podjechany, bo tak jak już wam powiedziałem, u mnie, ja bez sportu, jak nie mam, codziennie nie robię treningów, ja zaczynam się gubić w tym życiu. No ale też sam sobie ustalam to, żeby się odnaleźć potem. I nie, już nie przynosi mi to takich problemów jak kiedyś, także spokojnie nie i nie walę tam jakoś nic tak, kurwa, żebym meetingi ciągnął czy coś. Czasami trochę się popali, pojara i tyle. No, czasami się przesadzało też.
Wiadomo, jak już człowiek sam widzi, że jest to za często, jak go to zaczyna denerwować czy coś, no to już wie, że jest po prostu za dużo. No i nic innego, tylko sport mi pomagał właśnie z tym sobie radzić. A tobie, Żurom, no ty sport robisz na pokaz. Ty poszedłeś typowo, żeby po prostu zarobić pieniądze, trenujesz tam po to, żeby się pokazać ludziom, bo ja widzę, jak ty tam wstawiasz te filmiki z tym, z tamtym, tylko chcesz się pokazać. Jak to ty ciężko trenujesz i to, i tamto. No, ja nie robię tego na pokaz ani nic, tylko tak jak już powiedziałem, robię to sam dla siebie, bo gdyby nie to, to już by mnie nie było pewnie. No takie są fakty i no i tyle w tym temacie. Pozdrawiam oczywiście wszystkich tych, których warto. A Żurom, no Żurom po prostu, no nie mam do niego za grosz szacunku, nic. Ja wiem, że myślicie niektórzy, że sztucznie była rozdmuchana afera, że z Żuromem, że włodarze mi coś dzwonili. Nie, nikt mi nic nie kazał robić. Ja nie jestem jakimś chłopcem na posyłki kogoś, żeby ktoś mi powiedział, że mam się kłócić z Żuromem i się będę kłócił. Nie, po prostu wkurwił mnie tym, jak się zachował i tak sobie przeryłem internet. Jeszcze kumpel, dużo ludzi mi też, kumpli moich mi pokazało, mi pisali, bo ja nie siedzę w internecie i nie oglądam tych filmików. No ale słuchaj, Żurom, ludzie, którzy z tobą mieli kontakt, się wypowiedzieli na twój temat, konkretne sprawy przedstawili, a ty się jeszcze kurwa prujesz. No żal mi cię, nawet nie chcę kurwa już ci ręki podawać, nawet nie wiem, raczej nawet ci ręki nie podam. I na konferencji kurwa nawet nie próbuj mnie prowokować, bo ja też jestem, bo ja jestem furiat, ja no jestem nerwowy, jestem furiat, jak ktoś mnie wkurwia, a nie chcę robić kurwa popeliny, nie chcę robić tam syfu, także mam nadzieję, że kurwa nie będziesz sapał i zamkniesz, i po prostu się zamkniesz, nie będziesz prowokował i tyle, żeby, bo możesz myśleć, że mnie sprowokujesz i po prostu mi nerwy puszczą i coś odpierdolę, bo jest to możliwe i wszyscy, co mnie znają, też już mi mówią, kurwa Rafał mówi, no znamy cię i jak on ci zacznie coś sapać, no to wiemy, co tam będzie, nie? Ja mówię, no spokojnie, będę się próbował kurwa <laughs> ogarniać jakoś. Także trzymajcie się, pozdrawiam oczywiście wszystkich tych, których warto i do zobaczenia w następnym filmie. Aleluja i do przodu, Karwasz, twarza Barabasza. <laughs>